Jeśli jesteście ciekawi, kim jest i skąd pochodzi pokazany na Kaldheim Vorinclex, czy też Jin-Gitaxias z Kamigawy Neon Dynasty, to zaraz Wam ich przedstawię. Ostatnio o Phyreksji opowiadałem Wam tak naprawdę w kontekście jej upadku i śmierci Yawgmotha i Urzy. Od tamtej pory w zasadzie przestała istnieć. Jedyne ślady pojawiły się tuż przed Mendingiem, kiedy kreatury zaczęły wylewać się z jednej ze szczelin innego wymiaru. Jakim więc cudem pojawili się znowu? Ba, wygląda na to, że po upadku Bolasa to ich machinacje staną się ponownie głównym problemem multiverse. Zapraszam na film poświęcony upadkowi Mirrodinu i powstaniu nowej Phyreksji i Atraxy. Niemal cała nasza dzisiejsza opowieść dzieje się na Mirrodinie, stąd polecam zapoznać się z filmem opowiadającym o naszej poprzedniej tutaj wizycie. Przypomnę tylko krótko, że był to sztucznie stworzony plan przez Karna, który zachowywał całkowitą równowagę i balans między kolorami many. Był to taki matematyczny eksperyment Srebrnego Golema, którym zajął się po tym, jak został wędrowcem. Szybko jednak znalazł sobie inne zajęcia, jak chociażby oprowadzanie Jeski po multiverse, i na ten czas zlecił jednemu ze swoich najdoskonalszych golemów, którego scalił z Mirrari, opiekę nad planem. No właśnie, bo by Argentum mogło być idealne, jedynym życiem, jakie na nim istniało, były sztuczne twory Karna oraz drobniutka plamka czarnego oleju, która przykleiła się do stopy srebrnego golema, kiedy ten opuszczał Dominarię. I tak Memnarch stał się władcą pustego planu. Przemianował go na Mirrodin i choć sam nie potrafił przenosić się między planami, to wykorzystując Soul Trapy zaczął sprowadzać z innych planów mieszkańców, którzy mogliby zaludnić jego królestwo, jednocześnie wzbogacając ich o metal, tak by mogli funkcjonować w całkowicie sztucznym planie. Golem powoli tracił zmysły, polując też na istotę, której mógłby ukraść iskrę wędrowca, by samemu móc zacząć wędrować i podbijać kolejne światy. Ostatecznie ukradł iskrę Glisie, ale nie dał rady z niej skorzystać, bo ta pociągnęła go za sobą w przepaść. Brak Memnarcha pozwolił Karnowi na powrót i zrobienie porządku, bo cały plan był w zasadzie w stanie wojny. Goblin Slobat poświęcił iskrę, by przywrócić do życia Glisę i innych i z pomocą Karna odesłał wszystkie porwane istoty do ich domów. O tym, co się wtedy wydarzyło, wiedziała bardzo wąska grupa osób. Dla wszystkich pozostałych, którzy pozostali, a byli po prostu kolejnym pokoleniem Mirran, którzy się już tutaj urodzili, tamten dzień nazywano The Vanishing. Nagle wymiotło całą pozostałą przy życiu doświadczoną populację planu, ale za to Mirrodin miał wreszcie chwilę wytchnienia, w trakcie której powinien zaleczyć blizny i zacząć dochodzić do siebie. Sęk w tym, że przez cały ten czas czarny olej toczył jądro świata, powoli przeobrażając je w Phyrexię. Na domiar złego skażony był też sam Karn, który odkrył problem, kiedy było już za późno.
Kiedy zamykał rift nad Tolarią, tuż przed Mendingiem poczuł, że w jego mechanicznym sercu, które łączyło Xanczę, Weatherlighta, Urzę i cholera wie co jeszcze, znajduje się phyrexiańska skaza. Wrócił na stworzony przez siebie plan, by spróbować doprowadzić się do porządku, ale to, co tam zastał, jedynie przyspieszyło proces i doprowadziło go do szaleństwa. I tak stał się ojcem maszyn. Mirańczycy też nie pomogli, bo zamiast budować nowe społeczeństwo, pogrążyli się w lokalnych konfliktach. Neurokowie wywalczyli sobie wolność od Vedalkenów z Lumengrid, Moriokowie rozpoczęli ekspansję poza Mefidros, a Leoninowie podzielili się na pół. <laughs> Jedna frakcja, która nie chciała przyjąć do wiadomości, że Ka zginął i tymi dowodził Kemba, no i ta druga, która w to wierzyła i chciała rozpocząć nowy rozdział. Auriokowie z kolei fortyfikowali swoją siedzibę Bladehold, no i trwały mniejsze lub większe wewnętrzne konflikty nieświadomych mieszkańców planu, pod których stopami powstała cała nowa cywilizacja Phyrexian. Co ważne, to już nie była Phyrexia Yawgmotha. Owszem, kierunek i idee były w zasadzie te same, ale brak jednoznacznego ośrodka władzy i dominującego koloru many doprowadził do tego, że powstały frakcje. Wszystkie dążyły do kompletności, ale robiły to na swój nieco odmienny sposób. Na czele każdej z takich frakcji znajdował się najbardziej rozwinięty i najpotężniejszy spośród Phyrexian, istota zwana Pretorem. I tak Grand Cenobite w Elesh Norn odpowiada za białą frakcję porcelanowych Phyrexian, którzy bardziej przypominają kult religijny niż cokolwiek innego. Są dobrze zorganizowani i dążą do zjednoczenia wszystkich frakcji pod jednym zarządem, podążając za nie wiadomo skąd wynalezionymi rytami, zgodnie z którymi ludzkie ciało jest ograniczeniem, które tworzy jedynie bariery. Zieloną frakcją zarządza Vorinclex, który w zasadzie wyznaje zasadę Survival of the Fittest. Tak jak biała frakcja to tak zwani ortodoksi albo cenobici, a tak żołnierze Vorinclexa to rój. Mają dość kontrowersyjną opinię, zgodnie z którą Yawgmoth przegrał, bo był za słaby. Prawą ręką Vorinclexa stała się z czasem Glissa. Bohaterka Mirrodinu wcale nie była tak postrzegana przez tych, którzy zostali. Oskarżali ją o to, że jest odpowiedzialna za zniknięcie wszystkich ich bliskich, a Karn był zbyt walnięty, żeby ją bronić. Dlatego poddała się skażeniu phyrexiańskiego oleju. Czerwona frakcja, która rozbudowała swoje tereny wokół wielkich pieców, jest zarządzana przez Urabraska, który zdaje się być najmniej ambitnym pretorem skoncentrowanym jedynie na swojej pracy, którą jest przeobrażanie zasobów Mirrodinu w Phyrexię. <laughs> Pamiętajcie tylko, że Mirańczycy również są takim zasobem. Został nam jeszcze Czarny Sheoldred, który jest trochę figurantem, bo to raczej wspólnota. Czarna frakcja zwana Siedmioma Stalowymi Władcami to również Azax Azok, Krinox, Wran, Roxit, Trisk oraz dobrze nam znany Geth, który dzięki Phyrexianom odbudował swoje ciało.
Każdy zajmuje się czymś nieco innym, ale wspólnie dbają o interesy i trzymają się w szachu. Wreszcie ostatni pretor Jin-Gitaxias, silnik postępu, chromowani Phyrexianie, którzy mocno eksperymentują z własnym potencjałem. Zamienili morze rtęci w morze czarnego oleju. To niebiescy są najbliżsi kompletności. Studiują Eter, a jeden z ich przedstawicieli, Wrik, rozpracowuje Soul Trapy Memnarcha. Teraz muszę wam powiedzieć, że ten rozdział historii Multiverse był wyjątkowo trudny do poskładania do kupy. O ile strasznie lubię klimat, jaki mają te dodatki, a mowa o Scars of Mirrodin, Mirrodin Besieged i New Phyrexia, o tyle strasznie trudno połapać się w fabule i źródłach. Teoretycznie powstała książka, którą przeczytałem, ale szczerze mówiąc jest tragiczna i brzmi jak majaczenie. Dla osoby, która tylko pobieżnie zna MTG, musi to być całkowity bełkot. Autor The Quest for Karn, Robert Wintermute, miał trudne zadanie spiąć kilka wątków i unieść phyrexiańskie dziedzictwo. No i zdecydowanie sobie z tym nie poradził. Mamy też komiksy, które starają się spinać brakujące wątki oraz wyjątkowo dużo poszatkowanych artykułów, które pozwalają nam lepiej zrozumieć klimat panujący na Mirrodinie. Mimo to wyłuskanie z tego sensownej całości było sporym wyzwaniem. Generalnie Phyrexianie przez lata działali pod powierzchnią, rozwijając swoje imperium, będąc jednak podporządkowanym szalonemu Karnowi. Wciągali mieszkańców planu i przerabiali ich na Phyrexian. Walczyli o uwagę i wpływy na dworze szalonego Srebrnego Golema. W pewnym jednak momencie, raportując o postępach Mirańczyków, usłyszeli, jak Karn wykrzykuje słowo offense, co miało znaczyć, że czuł się znieważony. Ci jednak dokonali nieco innej interpretacji, wykorzystując osłabionych powierzchniowców, uderzyli i niemal całkowicie podbili cały Mirrodin. Ostało się jedynie kilka punktów oporu, gdzie niedobitki próbują bronić się przed czarnym olejem. Jednym z takich ośrodków są Vulshokowie, czyli plemiona ludzi czerpiących z czerwonej many. Wielu z nich jest geomantami potrafiącymi kontrolować w ograniczony sposób skały i metal, dzięki czemu przetrwali początkową inwazję. Pośród nich znalazł się osobnik obdarzony iskrą wędrowca, Koth. Dzięki swojej magii początkowo udało mu się uzdrowić rudy metali, które wydobywali jego ludzie, a które zaczęły być skażone. Kiedy jednak doszło do inwazji, Koth wytatuował sobie symbol Phyreksji i ruszał szukać pomocy w Multiverse. Na arenach Urborg spotkał Elspeth, która zwróciła uwagę na jego tatuaż. Omal go nie zabiła, od czego powstrzymał ją Ajani. Wspólnie udali się pod Heroes Memorial, gdzie akolici Windgrace'a wywieszczyli im, że muszą odnaleźć człowieka imieniem Venser. Tego pana jakiś czas nie widzieliśmy. Niebieski Walker ma laboratorium na Urborg, w którym dalej studiuje starożytnych Phyrexian oraz próbuje zbudować okręt zdolny podróżować między planami.
Z jednej strony nowi znajomi mają fascynujące historie do opowiedzenia, z drugiej są nieco szorstcy, gdyż chociażby Koth wpadł w szał, kiedy dowiedział się, czyją technologię bada Venser. Wędrowiec był zaintrygowany faktem, że geomanta pochodzi z planu stworzonego przez jego przyjaciela Karna. Przez te wszystkie lata często zastanawiał się, co się stało ze Srebrnym Golemem, ale jakoś nigdy nie było czasu go poszukać. Teraz zwyczajnie nie dano mu wyboru, bo kiedy oznajmił, że ma ważniejsze rzeczy do zrobienia i odezwie się później, Koth, korzystając ze swojej mocy, zaczął go dusić, stawiając ultimatum, że albo zginie, albo przeniesie się na Mirrodin tu i teraz. I tak trójka wędrowców znalazła się na planie kontrolowanym przez Czarny Olej. Venser postanawia odnaleźć Karna, wierząc, że jego przyjaciel na pewno jest w stanie ogarnąć cały ten burdel. I tak zaczyna się główna część książkowego bełkotu, w trakcie którego trio próbuje przebić się przez Phyrexię. Elspeth ma flashbacki z dzieciństwa, Koth okazuje się nie być szczególnie lubiany przez swoich, a jednocześnie nie ufa Venserowi, a sam Venser cierpiał coraz mocniej na phtizis, chorobę, która zżerała jego ciało, której źródłem było długotrwałe wystawianie się na działanie Power Stone'ów, które ten przecież studiował. To na jej bazie Yawgmoth próbował zdobyć Halcyon i oparł Phyrexian. <laughs> Venser, jako przedstawiciel nowych wędrowców, nie był nieśmiertelny, a przez to był podatny na tego typu dolegliwości, które to powoli go zabijały. Na etapie wizyty na Mirrodinie było to już w dość zaawansowanym stanie, z czego on sam jeszcze nie do końca zdawał sobie sprawę. Doświadczając różnych perypetii, schodzili w głąb świata, gdzie spotkali kolejnego wędrowca. Jak kiedyś wspominałem, Bolas wysłał tu Tezzereta, zaszczepionego przeciwko Phyrexianom. Ten od jakiegoś już czasu infiltrował Mirrodin, starając wkupić się w łaski Karna i manipulować pretorami. Dlatego zaintrygowała go ta trójka i chcąc zrealizować własny plan, podsunął im broń do walki z Phyrexią – Melirę. Otóż w lasach Tangle, które, przypominam, niewiele miały wspólnego z prawdziwymi lasami, a były to po prostu metalowe gęstwiny, urodziła się elfka, która nie dość, że była całkowicie niewrażliwa na Phyresis, które powoli zmieniało wszystkich cielesnych mieszkańców Mirrodinu w Phyrexian, to jeszcze potrafiła oczyszczać innych z jej wpływu. Melira została porzucona jako dziecko przez swoich rodaków, a wychował ją Thrun, ostatni troll na planie. Później dziewczyna wpadła w łapy Phyrexian, którzy studiowali jej możliwości. Tezzeret doprowadził Kotha, Elspeth i Vensera do niej i pomógł im uciec, kierując ich w stronę obozu powstańców dowodzonego przez Ezuriego. Melira uzdrawia mieszkańców obozu i przywraca im nadzieję. Grupa rusza dalej. Dochodzi do wewnętrznych tarć, kłócą się, rozdzielają, wracają do siebie, a wszystko to w trybie ciągłej ucieczki, ścigani przez hordy Phyrexian. Okazuje się, że Tezzeret wspierał grupę tylko po to, żeby wywabić Glisę z sali tronowej i ją zabić. Jak widać, Phyrexianie również walczyli sami ze sobą. Wreszcie grupa odnajduje całkowicie skażonego Karna, który w zasadzie jest już kompletnie szalonym Phyrexianinem, mamroczącym sam do siebie.
Sala tronowa znajduje się w samym sercu planu, tam gdzie wcześniej Memnarch zbudował swoją siedzibę, Panoptikon. Ojciec maszyn postrzega ich jako zagrożenie i dochodzi do starcia. Grupa nie potrafi jednak przywrócić golemowi zdrowego rozsądku, a Melira potrafi usuwać skazy tylko jeśli ta nie skaziła samego serca, co w przypadku Karna już dawno temu się wydarzyło. Venser, który jest w coraz gorszym stanie, podejmuje decyzję i poświęca siebie, podmieniając swoje ludzkie serce Karnowi. Przeszczep się udaje, a Melira usuwa resztki choroby z Karna. Venser dołącza do długiej listy ofiar kreacji Urzy. Karn przysięga stawić czoła Phyrexianom, a reszta grupy postanawia wesprzeć renegatów. Z nie wiadomo jakiej paki dołącza do nich również Ajani. Opór trwa, jednak górą wydają się być Phyrexianie. Karn opuszcza plan, szukając rozwiązania problemu, a tymczasem bez ojca maszyn pretorowie walczą o to, kto będzie wiódł prym i na tronie zasiada Elesh Norn. Jako że nie najlepiej dogaduje się ona z Tezzeretem, ten ostatni ucieka. Przytłoczeni powstańcy wpadają na desperacki plan. Korzystając z dzienników Vensera, konstruują mega spellbombę, którą chcą zdetonować w sali tronowej. Tym razem jednak infiltracja się nie udaje, a przytłoczeni wędrowcy są na skraju porażki. Koth zmusza ciężko ranną Elspeth do opuszczenia Mirrodinu. Jak wiecie z jednego z poprzednich odcinków, wojowniczka trafiła wówczas na Theros i tam rozegrała się jej osobista tragedia. Losy Kotha pozostają nieznane, choć mam nadzieję, że jeszcze o nim usłyszymy i to dość niedługo. Bo ten krnąbrny czerwony geomanta jest bardzo ciekawą postacią. Melira i reszta zostają oddzieleni od grupy i również nie wiadomo, czy przetrwali. Inwazja okazała się pełnym sukcesem i tak Mirrodin po raz kolejny zmienił nazwę. Od teraz była to Nowa Phyrexia. Jedną z bardziej znaczących obrończyń planu była anielica Atraxa, która została pochwycona przez Elesh Norn, która zaczęła przeistaczać ją w Phyrexiankę. W trakcie zgromadzenia pretorów, które to próbowali wcześniej wysadzić spellbombą Koth i Elspeth, zaproponowała, by każdy pretor dołączył do kompletowania Atraxy. Odmówił tylko Urabrask. No i tak powstał głos pretorów, Phyrexiańska anielica. Od tamtej pory w zasadzie nie mamy bladego pojęcia, co też się działo na tym planie. A minęła przecież masa czasu, kiedy to koncentrowaliśmy się na intrydze Bolasa. Myślę, że to super ważne w kontekście kolejnych dodatków, zresztą dało się to odczuć i na Kamigawie, i na Kaldheimie. Zobaczymy, jak to się potoczy. Ja jestem super zaintrygowany, jak zostanie to wszystko spięte i do czego dążą Phyrexianie. Dzięki za wysłuchanie. All will be one.
Nicol Bolas, Nicol Bolas, Nicol Bolas, Nicol Bolas, Nicol Bolas, Nicol Bolas.